Witam na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego pasjonującego filmiku, w którym przedstawię moje top 5 męskich kosmetyków, ale nie tylko do brody. W zasadzie to do brody bardzo mało się znalazło specyfików. Olejku nie ma żadnego, bo było ich za wiele na mojej brodzie wartych wyróżnienia. A miejsce piąte. Na miejscu piątym znajduje się balsam do brody Wood and Spice od firmy Proraso. Jest on świetny, super nawilża, przecudownie pachnie, a więcej zapraszam tu. Następnie Isle of Man perfumy Rattle and Hum. No tak samo świetnie pachną, są dosyć trwałe, ale nie bardzo. Także każdego dnia wystarczy kilka kropel tych perfum, żeby ładnie pachnieć. Na miejscu trzecim. Na miejscu trzecim znalazł się lak. Balsam dzikus z lasu. Jest to, przepraszam, balsam do ciała o cudownym zapachu, świetnym nawilżeniu, natłuszczający w granicach rozsądku. Na miejscu drugim znalazł się, i tu zaskoczenie, płyn do mycia twarzy i zarostu King C Gillette. Normalnie ta wydajność i ten zapach przemawiają do mnie w 100%. Super opcja dla takich leniuszków jak ja jestem, które nie lubią myć oddzielnie brody i twarzy. Numer 1. Na miejscu pierwszym znalazła się woda kanclerska 1988.
No, nie muszę o niej za zbyt wiele mówić, gdyż broni się sama. Jej zapach i działanie normalnie poraża. Zapach jest bardzo przyjemny, utrzymuje się na skórze długo. Działanie ma też bardzo fajne, w szczypie przez chwilę, później już się wchłonie, super. Zatem co? Dziękuję Wam za obejrzenie tego podsumowania i zapraszam Was na kolejne pasjonujące filmiki. Pozdrawiam i życzę znośnego. Cześć!